Oto północna, nieco posępna kraina nazwana e -e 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 br mac -e -e Mackenzie,

Whisky, whisky, e, e, whisky, e, whisky. E. Pyka tylko trochę. E, whisky, whisky. E, e, beczka, e, whisky e, i e, beczka, e, whisky, whisky, e, whisky, whisky, e, whisky, e, whisky, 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 ryb, whisky. Patelnie będzie tu stał, dopóty, dopóki ptacy tego nie zjedzą, bo przecież nie potwór. Do widzenia.